A tak wygląda już właściwie zrobiony rowek. Czyli po prostu rowek obok rowka i w ten rowek wejdzie sobie taśma. Na całej długości, aż dotąd. Z małą wpadką, no ale tego na szczęście nie będzie widać. Tu jeszcze będzie ten fragment przycięty. Taśma pasuje. Sprawdzane. Dokładnie ma cztery milimetry i dokładnie pasuje ten rowek. Ona będzie tutaj wlepiona i głęboko sobie będzie siedzieć tam wewnątrz. Trzeba będzie ładnie wsunąć. Nie będzie wystawała ponad, że będzie ładnie schowana. O, tutaj nie widać nawet tej diody jednej. I kolejne będą tak samo włożone, wklejone i pięknie świe- będą świecić.